O kurwa, no słyszę.
To słuchaj, to jest piosenka, naprawdę, ja ją pisałem z myślą o tobie. Zresztą wyczujesz w tekście, tak, że to jest po prostu o nas. I nigdy więcej nikomu nie zaśpiewam i tobie też ją śpiewam tylko raz, więc się przygotuj, bo to jest specjalnie dla ciebie.
Mhm.
Poprawię szybko. Nigdy nie było miejsca w moim życiu dla ciebie. Wolałem znów uciekać, daj mi swe zrozumienie. Nie miałem czasu, by powiedzieć tego ci, lecz teraz widzę twój blask. Za dużo było chwil, gdy nie zrobiłem nic i nie chcę dłużej być sam. One chcą tej wojny, bo ty jesteś obok. Dziś jestem spokojny, bo zostałem z tobą. Chcę ciebie na zawsze, nie tylko chwilowo. Jesteś tą właściwą, która nosi moje logo. Cię mam, cię mam, cię mam. To mój plan, to mój plan, to mój plan. Nie wiem i nie wiem i nie wiem i nie wiem, gdzie prowadzi nasz czas. Nasza znajomość tu nie poszła w las. Zawsze chciałem ciebie mieć. Moje słowa to nie fake. Te intencje nie są złe. Nie, nie będziesz moją ex. Nie trafiłaś na fake love. Nie trafiłaś na fake love. Tak, to jest prawda. Nie trafiłaś na fake love, fake love. Nie trafiłaś na fake love. To tyle, bo miałem tylko chwilę, żeby to napisać.
Ale fajnie.
No i widzisz, to jest o nas, tak?
A to ty napisałeś?
Nie trafiłaś na fake love. Ja cię nigdy nie zostawię, dziewczyno, słuchaj, nigdy.